Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chcę powiedzieć o tym, dlaczego i pokazać przede wszystkim, dlaczego warto korzystać z ekosystemu narzędzi Google. I pierwsze, najważniejsze, że wszystkie te aplikacje, cały ekosystem jest darmowy. Wystarczy tylko wejść na stronę www.google i wszystko mamy. Ten ekosystem jest dostępny online, to znaczy, że ważno mieć dostęp do internetu i zakładając konto lub ileś tam kont, tak, możemy mieć dostęp do swoich plików, programów i wszystkich serwisów Google na komputerze stacjonarnym, laptopie prywatnym lub w pracy, na tablecie, na smartfonie, bo są odpowiednie aplikacje jak dla Androida, tak i iOS. I jak już mówimy o całym ekosystemie narzędzi Google, to mamy jedno konto. Jak założyć konto, przy okazji powiem, to mam osobne wideo, także zachęcam do oglądania wideo na moim kanale. I zacznę od tych właśnie narzędzi. Pierwsze narzędzie to jest chmura, która się nazywa Dysk Google. Wejdziemy. Bardziej szczegółowe wideo jest osobne, ale powiem o najważniejszym to, że od razu Google daje nam za darmo 15 GB miejsca. Jeżeli potrzebujemy więcej, to możemy zakupić. Bardzo łatwy system nowy. Dodajesz folder i tworzysz swój własny system, tak jak na komputerze. Możesz przesyłać różne pliki lub od razu tworzyć różne rozwiązania biurowe, to znaczy dokumenty, arkusze, prezentacje lub na przykład rysunki, formularze na przykład dla tworzenia testów dla uczniów i tak dalej. Bardziej szczegółowo o każdym narzędziu powiem osobno. Kolejnym ważnym składnikiem Ekosystemu będzie wszystko, co jest związane z komunikacją. I tutaj pokażę mail, Gmail. Mam nadzieję, że większość już ma, ale też stworzyłam wideo, w którym pokazuję szczegółowe możliwości korzystania z serwisu Gmail, ale na przykład, co pokażę ważne, na przykład tworzymy nowego maila i od razu możemy sobie podłączać pliki z naszego Google Dysku. Nie trzeba specjalnie pobierać na komputer. I to jest taka właśnie właściwość, która związana z całym ekosystemem. I jeżeli chodzi i mówimy o ekosystemie, to jak ustawimy sobie wygląd na przykład przeglądarki w Chrome i jak wejdziemy na swoje konto, to te wszystkie ustawienia zostają z nami. I to jest bardzo wygodne i korzystne. Zawsze mamy wszystkie swoje zakładki i przeglądarka zawsze będzie wyglądać tak samo. Również mamy możliwość udostępniania lub pracy grupowej. Na przykład w Google Dysku klikamy udostępnij i będziemy mieli różne opcje udostępniania. Możemy dodać osoby, które będziemy udostępniać przez maila. Możemy skopiować link i teraz tu możemy nawet powystawiać różne opcje. Kto może dostęp ograniczony lub każda osoba mająca link może korzystać z tego samego pliku. To jest, uważam, bardzo fajne, jeżeli chodzi o pracę z uczniami, bo można to stosować do różnych projektów grupowych, też być na bieżąco, co robią uczniowie. Na przykład jak otworzymy jakiś tam dokument Google, który w pracy wygląda bardzo podobnie do jeszcze tego starego Windows Worda. I tutaj możemy sobie komentować, też udostępniać i tak dalej. Tak, możemy sobie po prostu skomentować jakiś tam, podać definicję, tak? I to też ułatwia jakąś tam pracę grupową.
Dalej. Google ma jeszcze dodatkowy Web Store. To znaczy ma dodatkowe rozszerzenia oraz aplikacje, które możemy sobie podłączyć i z tego korzystać. Na przykład ja mam różne rozszerzenia, które ułatwiają mi zapisywanie ekranu. I właśnie z tym pracuję. Lub możemy sobie dodać rozszerzenie Microsofta, Microsoft Office. I w ogóle takich rozszerzeń jest bardzo dużo. Możemy sobie wyszukać po nazwie, możemy wybierać tylko i wyłącznie bezpłatne i tak dalej. I jeżeli już mówimy o rozszerzeniach, to jako wada systemu Google często było nazywane właśnie niemożliwość korzystania w offline, to znaczy nie mając dostępu do internetu. To w tym momencie już to też jest rozwiązane i mamy rozszerzenie Google Doc, na przykład offline, które sobie instalujemy do Chrome'u i proszę bardzo, pracujemy nawet kiedy nie ma połączenia z internetem. Tak samo wracając do całego ekosystemu, to on jest kompatybilny, to znaczy, że różne pliki, jak arkusze, tak i prezentacje, tak i dokumenty. Na przykład stworzymy prezentację, możemy zapisywać w różnych formatach, między innymi w formacie Microsoft, dokumentów lub prezentacji. O, zaraz bardziej szczegółowe wideo, jak korzystać z prezentacji Google, też w infoboxie proszę sobie znaleźć wideo na taką lekcję. A tutaj widzimy, że możemy pobrać w formacie Microsoft, możemy w PDF-ie, możemy tekst, tylko obrazy, jeszcze nawet w różnych formatach. Bardzo wygodne, powiem szczerze, narzędzie. No i już podchodzimy do ostatniego.
Do aplikacji bardzo korzystnej dla nauczycieli to jest aplikacja Google Classroom. Tym bardziej ze względu na nauczanie zdalne i warunki, w których teraz żyjemy. O, to pozamykam szybciutko. I tu można tworzyć swoje kursy. Są już dużo fajnych, gotowych narzędzi, czat, wideo, połączenie z uczniami. Co fajnego, że konto Google można założyć także dla dziecka poniżej 13 roku życia. Po prostu w takim wypadku dziecko jest nadzorowane przez rodziców i widzi wszystko, co właśnie robi na tym koncie. I tak, podsumując, bardzo dużo zalet korzystania, sami widzicie, pracy w ekosystemie Google. I to, że jest darmowy, i to, że się rozwija, i to, że ma dużo fajnych wspólnych narzędzi. Także zachęcam do korzystania i do zobaczenia na następnych lekcjach.